Dzień dobry Państwu. Zbliżają się wybory, partie określają swój stosunek do tych wyborów, z kim idą w koalicji, czy idą same. Socjaldemokracja Polska jest partią niewielką i nie jesteśmy w stanie ze względów organizacyjnych, finansowych wystawiać własnych list. Członkowie naszej partii dysponują jednak dużym doświadczeniem politycznym, kompetencjami. Byłaby szkoda, gdyby nie znaleźli się w Sejmie czy w Senacie. Dlatego też w tej sprawie Konwent Krajowy Socjaldemokracji Polskiej, który w niedzielę 12 czerwca obradował, przyjął stanowisko. Chciałem to stanowisko przekazać do wiadomości opinii publicznej. SDPL jest partią socjaldemokratyczną grupującą członków i sympatyków o poglądach lewicowych i centrolewicowych. Wielu z nich ma znaczący dorobek polityczny, doświadczenie i kompetencje. Biorąc pod uwagę, że w zbliżających się wyborach parlamentarnych SDPL ze względów organizacyjnych i finansowych nie wystawi własnych list w wyborach do Sejmu, Konwent wyraża zgodę, aby członkowie partii kandydowali z list innych ugrupowań politycznych, broniących i utrwalających prawa człowieka i obywatela, podobnie jak Socjaldemokracja Polska rozumiejących polską rację stanu i społeczną gospodarkę rynkową i sprzeciwiających się zmianom ustrojowym w duchu czwartej RP. Praktycznie oznacza to, że jeśli są takie propozycje ze strony czy to Platformy Obywatelskiej, czy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a być może także PSL-u, nie ma przeszkód, aby członkowie Socjaldemokracji Polskiej kandydowali z tych list. Nie ma natomiast zgody na kandydowanie z list Prawa i Sprawiedliwości oraz Polska jest najważniejsza. Te partie bowiem odwołują się do metod działania, do zmian ustrojowych, których my nie akceptujemy. Dziękuję Państwu.